Cześć! Stop, to nareszcie weekend i mam same dobre wiadomości. Przede wszystkim zaczynamy weekend, hej. Po drugie, chyba nie będzie padać, a po trzecie, będzie co robić. Zapraszam na skrót wydarzeń w Elblągu. Nowe buty? Psz, pytanie, jasne zawsze, ale chcę też odzież i akcesoria do domu. What did you say? I say Sinsay. Ale nie ten, bo ten już znacie. Już w ten weekend w ogrodach otwiera się największy w Elblągu sklep Sinsay. Zajrzeć to możecie już w piątek. Ale oficjalne otwarcie odbędzie się w sobotę od godziny 9. You welcome! Właśnie trwa 22. Ogólnopolski Tydzień Bibliotek. W piątek i w sobotę. Oraz we wtorek, środę i czwartek załapiecie się jeszcze na warsztaty, między innymi literackie, plastyczne, a nawet ogrodnicze. Odbędą się także gry planszowe, logistyczne i spotkania sympatyczne dla całej rodziny. Dokładne miejsce i termin warsztatów, na które chcecie się wybrać, jak już ustaliliśmy, znajdziecie na naszej stronie. Biegiem do szkoły podstawowej numer 11 przy ulicy Korczaka, bo tutaj odbędą się półfinały Mistrzostw Polski w koszykówce dziewcząt do lat 13, a to za sprawą Energa MKS Trusa Elbląg. Dziewczyny będą walczyły o wejście do finałów Mistrzostw Polski, powtarzam, w ten weekend, w piątek, w sobotę i w niedzielę, a wasz doping na pewno im w tym pomoże. W sobotę od godziny 10:30 w hali przy ulicy Kościuszki odbędzie się ogólnopolski turniej judo dla dzieci. Kibicować możecie od godziny 10:30. Zielony uspokaja, więc w sobotę o godzinie 17 patrzymy na murawę zieloną na Stadionie Miejskim i kibicujemy naszej Olimpii, która zmierzy się z rezerwami ŁKS Łódź. Sobota, godzina 17. 1500 zawodników weźmie udział w zawodach Meble Wójcik Ultra Wysoczyzna. Ten bieg promuje piękno naszej Wysoczyzny. Zawodnicy przemierzą dystans nawet 80 km. Możecie im kibicować. Start w piątek o godzinie 17:30 to dzieci, dorośli 18:30, reszta w dystansów w niedzielę. Klasycznie, bo już po raz 10. zapraszam na elbląskie spotkanie klasyków. Odbędzie się ono w niedzielę o godzinie 15 pod Górą Chrobrego i klasycznie będziecie mogli zapytać, ile to pali? Ponieważ w poprzednich latach ten festiwal cieszył się ogromną popularnością. Nie może go zabraknąć również i w tym roku. Pierwszy koncert trzeciego Elbląskiego Festiwalu Organowego odbędzie się w kościele Świętego Wojciecha na Zawadzie. Początek w niedzielę o godzinie 19, a wystąpi przed Wami organistka Hanna Dys.
W niedzielę o godzinie 11 ruszają zawody Bażantarnia XC. Rowerzyści będą przemierzali szlaki elbląskiej bażantarni. Udział jest bezpłatny, wystarczy się zapisać. Ale już po ptakach, możecie kibicować. W sobotę i niedzielę w Kadynach odbędą się pierwsze zawody regionalne w skokach przez przeszkody. Wstęp jest wolny, a ja nie widzę przeszkód, by zaczynać weekend. Cześć!